Odpady bio to prawdopodobnie te, które sprawiają nam najwięcej problemów i które niechętnie segregujemy. Są wilgotne, pozostawione dłużej brzydko pachną i trzeba je często wyrzucać, by nie zaatakowały nas muszki owocówki.
To, co ułatwia sprawę, to dobry pojemnik, do którego będziemy je wrzucać przed wyniesieniem. Taki wielorazowy pojemnik możesz z powodzeniem trzymać w lodówce. Po opróżnieniu umyć i użyć ponownie. Pamiętajcie, odpady biodegradowalne, w tym kuchenne, zaleca się wrzucać do worka luzem. Wyrzucanie ich w workach foliowych, tak zwanych foliówkach, to bardzo częsta i niestety zła praktyka.
Bioodpady ulegają biodegradacji, czyli rozkładają się tlenowo lub beztlenowo na skutek działania mikroorganizmów. Z bioodpadów powstaje kompost ogrodniczy Krośniczek, wykorzystywany do pielęgnacji terenów zielonych, na przykład trawników, rabatek czy roślin ozdobnych. Nie jest jednak przeznaczony do upraw spożywczych.
Każda gmina ma nieco inne zasady segregacji bioodpadów. Jak jest u nas w Krośnie?
Do brązowego pojemnika wrzucamy resztki żywności pochodzenia roślinnego, pieczywo, obierki owoców i warzyw, skorupki orzechów, fusy po kawie i herbacie, resztki kwiatów ciętych i doniczkowych, przeterminowane owoce i warzywa.
W przypadku kawy i herbaty do bioodpadów mogą trafić tylko fusy, czyli torebki z herbaty ekspresowej wrzucamy do zmieszanych, podobnie jak zużyte kapsułki z kawą.
Do brązowego pojemnika nie wrzucamy resztek żywności pochodzenia zwierzęcego, to jest kości i mięsa, skorupek jaj, popiołu spalenisk, piasku, ziemi i kamieni, drewna impregnowanego, trocin, padłych zwierząt, odchodów zwierzęcych, tkanin.
Podsumowując, do bio żadnych tkanin, nawet tych naturalnych, oraz żadnych produktów odzwierzęcych. Bio to przede wszystkim resztki z naszych talerzy oraz resztki owoców i warzyw.
Krośniczek, czyli gotowy biokompost mieszkańcy Krosna i okolic mogą nabyć w Regionalnym Centrum Odzysku Odpadów w Krośnie przy ulicy Białobrzeskiej sto osiem. To tyle na dziś. W następnym odcinku porozmawiamy o segregacji papieru. Do zobaczenia!